Witam wszystkich w kolejnym odcinku PaSQDy podglądają. Dzisiaj moim gościem jest znowu, NieDajSieZaskoczyc, który był dosłownie kilka dni temu na moim kanale i tam w, jeśli dobrze pamiętam, to w A M X trzynaście dziewięćdziesiąt to chyba właśnie on jakby prezentował ostatnie chwile starej murowanki. Dzisiaj z kolei pokażę bitwę w czołgu T dziesięć, T sto dziesięć E pięć, czyli amerykańskim heavyku dziesiątego tieru na mapie lotnisko. I tak sobie, jak, znaczy szczerze mówiąc, bitwy tej miałem nie pokazywać, wychodząc z założenia, że osoba, która już była, nie będzie w ciągu najbliższych no, kilku tygodni, przynajmniej u mnie na kanale. Chcę dać innym szansę. Tak tę bitwę pokazuję z dwóch powodów. Po pierwsze, zepsułem sobie wersję dziewięć dwa WOTA, więc jeśli macie jakieś sprawdzone linki do pełnej wersji, pełnego patcha dziewięć dwa, to bardzo poproszę w komentarzach, naprawdę przydadzą mi się bardzo. A druga rzecz, naprawdę ta bitwa jest bardzo dobra, także jak najbardziej NieDajSieZaskoczyc, zasłużył, nie pokazuję jej po prostu jako zapchaj dziury, naprawdę jest fajna, chociaż taką no mało przyjemną nutką, ale jak najbardziej tutaj rozumiem e, naszego bohatera. Trudny ma ten nick do, do wymawiania, do wymawiania tak cały czas, ale ogólnie chodzi o to, że jak najbardziej rozumiem i e, po prostu mi go szkoda, że tak to wyszło, ale zobaczycie na koniec. Losowanie, jak widzicie, czterdzieści dziewięć procent szans na wygraną, czyli mamy mocny top w osobie NieDajSieZaskoczyc, któremu udało się, mimo że hatekiem, to podjechać tutaj na górkę. To jest naprawdę bardzo fajna snajperska pozycja. I z siódmym próbuje się kontować, ale mu to nie wychodzi, bowiem dostaje pierwszą bułę, drugą bułę, praktycznie co kto chce, trzecią bułę, chyba wszystko trafił A M X pięćdziesiąt B, tam sobie stoi na górce I S U, więc trzeba pocelować i bardzo ładnie wyszło. Ten I S U, jeśli tam będzie z tym swoim trolem stał, to naprawdę może być groźnym przeciwnikiem i trudnym, i jednocześnie będzie uniemożliwiać skuteczne ostrzeliwanie tych tutaj wrogów. Wiadomo, że to oni będą wyjeżdżać, więc trzeba sobie szybko z tym I S U poradzić. Kilku wrogów jest tutaj po lewej stronie, są też kolejni na dole, więc teraz wyjeżdża A M X pięćdziesiąt B, który dostał potężny strzał za dziewięćset osiem, nie ma od kogo, i teraz dobity przez Protka. Tam się z kolei na górze świeci I S U, więc tylko pocelowanie i bardzo ładnie, najwyraźniej chyba przed chwilą splashem tam oberwał odarty. Dobicie za jakieś trzysta coś H P, także udało się tę potężną rurę już zbić z góry. Teraz tylko kwestia ogarnąć troszkę środek i potem powoli po prostu eksterminować przeciwników po lewej stronie i powinno być jak najbardziej ok. Oczywiście, jak się pewnie domyślacie, tak łatwo nie będzie. Ta bitwa łatwa być nie może. To sobie wyjeżdża Centurion, który pokazuje boczek. Poszła pestka, w ogóle jakiś ding z kosmosu, także no trochę szkoda.
Jest to trzynastka niestety na przeładowaniu i dostaje od tego Centuriona, którego sam nie przebił, za prawie czterysta, ale za to się udaje wkleić pestkę tej sto trzynastce. Także no całkiem nieźle to idzie, sto trzynastka, groźny czołg, yy, dobry przeciwnik, trzeba szybko się go pozbyć, a tu z kolei wyjeżdża T czterdzieści cztery oraz Centurion właśnie, więc teraz naprawdę dużo tych celów, potężny strzał darty w T pięćdziesiąt siedem Heavy za ponad osiemset, jeszcze uda się dobić, yy, te T czterdzieści cztery, szybki jest ten reload w tym czołgu, naprawdę osiem dwadzieścia pięć. Miałem mówić na początku o tym, że E pięć, mimo że no jakoś tak niespecjalnie chce dingować i ma ten przeokrutny garnek na wieży, to jednak w dobrych rękach naprawdę potrafi być, mm, ogromnym tutaj. Jeszcze zobaczcie, jak pięknie ten Centurion wyczekany, e, uciekał do góry i dostał po drodze z podpałką. Tam jest jeszcze z kolei Jagdtiger osiem osiem, więc teraz kolejny bardzo ładny strzał. No naprawdę ten, ten czołg w dobrych rękach potrafi być świetną nabijaczką do W N-ów i przy okazji naprawdę no czołgiem, który będzie przesądzał o losie bitwy. Zobaczcie, jak Tiger osiem osiem daje się nabrać, daje się wyczekać, żeby wyjechać. Oddany strzał trafiony, także tutaj naprawdę nie strzelał od razu, nie da się zaskoczyć, tylko poczekał, aż on wyjedzie, żeby mógł opuścić lufę. Powinien teraz zginąć, niestety nie wiadomo, ta pestka w tym momencie trafiła w ziemię i nagle zobaczcie, było przecież przed chwilą chyba jakieś pięć do czterech, nagle się zrobiło pięć do dziewięciu. Wyjeżdża I S osiem i zaczyna się robić troszkę ciepło. Bardzo ładny strzał w, e, czubek kadłuba. I S osiem na szczęście się dinguje. I teraz zobaczcie, to jest właśnie groźna sytuacja, w której, e, wcześniej udało się pozbyć tego I S U sto pięćdziesiąt dwa, a teraz jest tam Jagdtiger osiem osiem. On nie będzie wielkim zagrożeniem, ale z drugiej strony te jego strzały po, tak po dwieście, po dwieście czterdzieści mogą wkurzać. Zobaczcie, w tym momencie właśnie mu się udaje. Więc no niemniej on strzela też co kilka sekund. Trzeba na pewno uważać. I teraz piękny, piękna pomoc od artylerii. Bardzo naprawdę dobry strzał, dwieście sześćdziesiąt, y, o, obiekt dwa sześć jeden, naprawdę świetnym strzałem. E, pokonuje tutaj tego I S A ósmego. Kolejna próba strzału w Jagdtigera. Przeładowanie na H E K, bowiem ten Jagdtiger już po prostu stoi, wkurza zbyt długo. Trzeba się go pozbyć, a nie ma co próbować kolejnych strzałów. Pestka wklejona. Eh, idealnie za sto dwadzieścia, tyle ile być powinno. Bardzo ładne zagranie H E K-iem i pierwszy i ostatni H E K użyty w tej bitwie. E, I zobaczcie, teraz jest I S osiem, który, przepraszam, I S siedem za sześć trzy jeden przyjął strzał, teraz jeszcze udało mu się zdingować. Stara się uciekać za murek, ale nie pozwala mu na to, nie da się zaskoczyć. Bardzo ładny strzał w gąskę z damage'em i jeszcze lufa za kamieniem, więc absolutnie w tym momencie bezbronny czołg. Nie ma co po prostu zrobić, nie obróci wieży, nie rusza się, nie może się naprawić, także naprawdę pięknie tutaj sobie darmowy damage, e, zapewnił, e, praktycznie I S A siódmego z osiemset trzydziestu punktów H P, spompował I zobaczcie, mimo że jest stan bitwy dziewięć do jedenastu, to zachowane naprawdę dużo, dużo zdrowia, ponad tysiąc pięćset, tam jest jeszcze Jagdpanzer E sto, tak zwany przez anglosasów Jägeru, no tutaj tysiąc, prawie dziewięćset punktów zdrowia, trzeba bardzo uważać. E, oczywiście e, można próbować jakichś tam strzałów, ale jednak jedna pestka no, może się skończyć bardzo niefortunnie, te tysiąc H P. Zobaczcie, Centurion podjeżdża do artylerii, tam gdzieś jeszcze w okolicach jest A T, jak, Jagdpanzer popełnia teraz błąd, bowiem postanawia nie przejmować się przez chwilę E pięć, strzał od drugiej arty, więc tu znowu bardzo dobra pomoc od artylerii, nie wyjeżdża na szczęście nasz bohater. Jagdpanzer próbuje w ogóle strzał w ruchu, bardzo próbuje uciekać z tego otwartego pola, nie wiem, to był jego koszmarny błąd, wie, że arty strzeliły, zamiast przycelować na tego, który może go tutaj na, w dużym stopniu uszkodzić, to strzelił w ruchu i teraz ma dwadzieścia sekund ponad reloadu, nie powinien mieć problemów, nie da się zaskoczyć z tym strzałem, ale jednak obiekt dwa sześć jeden szybciej przeładował e, niż oczywiście, znaczy szybciej, szybko przeładował, co pozwoliło mu na dobicie. E, to akurat było bardzo fajne zachowanie artylerii, pomogła w ostatniej chwili. Jest ten Centurion, który dobił przed chwilą właśnie dwa sześć jeden i w tym momencie ten Centurion ginie. Stan bitwy, zobaczcie, tutaj chyba arta strzeliła, albo tylko te beczki tak powybuchały. Stan bitwy jedenaście do dwunastu, został K W cztery i trzy artylerie przeciwko E pięć, A T piętnaście i jednej artylerii. I tutaj właśnie zaczyna się powoli robić ta sytuacja niekomfortowa. Pragnę Waszą uwagę zwrócić na artę. czternaście tysięcy bitew w Plutonie z T trzydzieści cztery i V-ką. Wszyscy trzej panowie mocno, mocno mało rozgarnięci, albo rozgarnięci tak lekko półśmiesznie. K W cztery niestety chyba nie trafiony, albo jakiś ding też śmieszny. Na szczęście K W cztery też się dinguje, także teraz można spokojnie ją objechać. Uważać tylko oczywiście trzeba na arty. O tej naszej arcie wy się możecie dziwić, że ja gram artą i jestem w stanie powiedzieć złe słowo artylerii. To nie wynika z tego, że ja będę bronił arty i wszystkich artylerzystów po prostu tak jak Rejtan z koszulą rozciągniętą na nagiej piersi i tu bij, tak, ja jestem tym, który za wszystkie arty będzie zbierać cięgi. I absolutnie nie, tak nie jest. Jeśli e, ktoś potrafi grać artą, zasługuje na uznanie, jeśli ktoś nie potrafi, to zasługuje na, e, na jasne tego stwierdzenie. Jest Su czternaście na dwa, które tam się ukrywa. Na szczęście, że dwie, dwie arty już strzeliła, żadna nie trafiła. Teraz tylko kwestia wyspotować sobie tego K W cztery i będzie można sobie tysiąc osiemset punktów zdrowia mu spompować. Zobaczcie, jest w ogóle, patrzy w bok, także no w ogóle nieświadom tego, co się wokół niego dzieje, obraca lufę. Teraz tylko kwestia dobrze, bardzo ładnie zdingować. Jeszcze tylko może jakiś detraczek by się przydał. No i teraz oczywiście uwaga na plecy, żeby przypadkiem żadna arta tutaj nam jednak nie strzeliła, bo taki G W Tiger P dobrym strzałem może spokojnie tutaj. I zobaczcie, to jest właśnie ten moment, kiedy ta artyleria dobija zupełnie niepotrzebnie. E, uważam, spokojnie by sobie poradził.
Z tym, co się działo, wyjeżdża przed chwilą Su czternaście na dwa G W Tiger P za dziewięćset prawie od frontu. Także to, o czym mówiłem, gdyby ta pestka spadła od tyłu, to mogłaby spokojnie wysadzić i zostały, zostały dwie artylerie. Także spokojnie można powiedzieć w tym momencie A T piętnaście nie zdąży, jeśli arta nie stoi gdzieś tam w okolicach E zero, to A T piętnaście nie zbije arty, więc myślę, że medal Radleya Waltersa wisi w powietrzu, do tego jeszcze medal Pasucciego za trzy artylerie, także naprawdę bardzo, bardzo fajny zestaw medali nam tutaj się szykuje. Jest arta G W Tiger P, można mu oddać. Nie wiem, czy to strzelał on, to był... Tak, to był on, on nam zebrał dziewięćset punktów zdrowia, także dobry rewanż na artylerii. I ostatnia arta, siedem kili, dwie arty na koncie, tylko teraz zobaczcie, strzelić i arta już, już się uda. Naprawdę dwa medale sobie jednym strzałem zapewnić. Wyjeżdża ta artyleria, potworny strzał za sześćset sześćdziesiąt pięć, zablokowany medal, przepraszam, moduł obrotu wieży, uszkodzony celowniczy, a na arta już przeładowała, e, także no teraz tylko osiem sekund reloadu, jeśli ona tylko się nie utopi, a nawet jeśli będzie się topić, to może się na nią uda spaść, tylko pocelować, zobaczcie, zablokowany moduł i teraz tylko ostatnie sekundy i dobija w tym momencie ją artyleria. I ja nie mam słów, szczerze mówiąc. Eee, zgadzam się zupełnie z opinią, nie da się zaskoczyć, który nazwał tę artylerię idiotą, bo ona jest idiotą, mają cztery, czternaście tysięcy bitew na arcie, e, przepraszam, ogólnie na koncie. Powinien być świadom tego, co się dzieje. Gościowi brakowało jednego killa do medalu, e, znaczy tak naprawdę do, do dwóch med-, jednego strzału do dwóch medali, to o czym mówiłem, czyli do medalu za osiem fragów i do medalu za trzy artylerie. Przechodzimy do podsumowania. Szkoda naprawdę, szkoda tej bitwy, yy, i szczególnie tej końcówki, że ta artyleria w ten sposób się zachowała, bo naprawdę no tutaj po prostu aż, aż prosi się o takie dwa dodatkowe medale. Oczywiście odznaka mistrzowska, as pancerny, specjalista. To jest ciekawe, służba patrolowa na ciężkim czołgu, który praktycznie w, przez większą część bitwy był w jednym miejscu, dostać słu-, służbę patrolową to jest duże osiągnięcie. Medal wsparcia, co przy siedmiu kilach wsparciem jest jeszcze chyba dziwniejsze niż, e, niż słu-, służba patrolowa, do tego jeszcze stalowa ściana. I tutaj, szczerze mówiąc, ja bym dopisał i myślę, że się ze mną zgodzicie, e, medal Pasucciego i medal Radleya Waltersa. Powinny one się tutaj absolutnie znaleźć. osiem tysięcy sto siedemdziesiąt pięć punktów uszkodzeń. E, w tej, w powtórce było, e, siedem tysięcy siedemset, dlatego że tam jeden strzał w tego Jagdtigera osiem osiem, e, sz-, wszedł w ciemno. siedem fragów, tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem punktów doświadczenia na czysto. E, tutaj powinna być siódemka oczywiście, a nie piątka. Ta artyleria, szczerze mówiąc, w W sześciu oddanych strzałach zrobiła cztery kile, czyli wynik niby dobry, ale dwa i pół tysiąca damage'u na cztery kile to nie jest jakoś rewelacja. Widać, że po prostu bijał dogryzki, tak jak widzieliście, dobił K W cztery na czterysta H P, dobił artylerię na siedemdziesiąt, także sobie po prostu dwa fragi, moim zdaniem po prostu ukradł i zupełnie nie, niezasłużenie. Gdyby nie on, jego tutaj po prostu nie było, to w tym miejscu byłoby spokojnie jakieś osiem tysięcy sześćset, myślę nawet, także naprawdę zacny, zacny wyniczek. A T piętnaście w tej bitwie oddał osiem strzałów, trafił cztery, przebił raz, a i tak za zero, więc y, nic tutaj tak naprawdę żadnego z niego pom-, żadna z niego pomoc w tej bitwie nie była. E, tutaj z kolei obiekt pomógł naprawdę dwa razy dobrze, jemu się należą o wiele większe brawa niż złodziejskiemu M czterdzieści. Po drugiej stronie dwa tysiące osiemset piętnaście uszkodzeń najwięcej zrobił Centurion, e, siedem jeden do tego artyleria, bardzo ładnie, dwa prawie siedemset Jagoda, słabo dwa sześćset, druga arta tysiąc dziewięćset, także powiedzmy nawet nieźle. dwadzieścia dziewięć oddanych strzałów, dwadzieścia siedem trafionych, dwadzieścia trzy z penetracją, jedenaście przyjętych strzałów, siedem zablokowanych przez pancerz, dwa tysiące czterysta trzydzieści punktów zablokowanych przez pancerz i prawie trzy tysiące siedemset punktów, e, po spocie bądź detraku. Naprawdę dobry, dobry wyniczek. E, tak jak mówię, no tutaj w ciężkim czołgu, który starał się, e, ocalić, e, w sumie H P na, na dalszy przebieg bitwy, e, stojąc za górką zrobić służbę patrolową, to jest duże osiągnięcie. dwa i pół kilometra przejechane, sto dwadzieścia dwa i pół tysiąca zarobku, do tego po odjęciu wszystkich kosztów pięćdziesiąt jeden tysięcy na czysto, także naprawdę też zacny wyniczek. I na koniec dwa tysiące pięćset trzydzieści punktów doświadczenia z premką, także no, myślę, że bitwa powinna się podobać, naprawdę bardzo, bardzo fajna, e, dużo fajnych medali, szcz-, tak jak mówię, no dziwi mnie ta służba patrolowa, ale przede wszystkim dziwi mnie, e, medal wsparcia, e, co przy siedmiu kilach jest naprawdę dobrym wynikiem, e, trzynastu uszkodzonych wrogów, także naprawdę super, super rzecz. E, tutaj tylko dwaj wrogowie uniknęli ognia, e, nie da się zaskoczyć. Myślę, że no, bitwa zasłużyła jednak na, e, na pokazanie. I tak jak mówię, jeśli ktoś z Was miałby może jeszcze na przykład na swoim komputerze albo na przykład może na laptopie, e, pliki w wersji dziewięć dwa, to naprawdę bardzo, bardzo bym poprosił, będę super zobowiązany, jeśli mi je udostępnicie. E, to chyba tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!